Koronę.
Urodziny co miałeś, Jacek?
Nie, no Jaca to nie wygrał.
O Jezu!
Frajerski pytel.
Ej, serduszka dla Jacka zróbmy! Serduszka dla Jacka! Ale zobaczcie, jak zajebiste tutaj. Idziemy.
Kurwo. Jesteś młody.
Korona.
Ja pierdolę, co za frajerski pytel cię. Ja jeszcze w życiu takiego frajera nie miałem.
O Boże, mama, ogarnij się.
Pojebany zejdź! Weź to łapą ode mnie! Wynoś się z tego pokoju! A ty jesteś stary jak głupi! Wynoś się na zabiję! Nie!
Nie.
Wszędzie kamery są. Wszyscy cię widzą. Co biegujesz? Jeszcze raz mi się wspinałem. Zabiję cię. Co za pierdala?
Serio, mama? Przeproś Jacka.
Nie.
Przeproś Jacka.
Nie.
Co robi? Safari?
<laughs> Kurwa, Jacek.
Ja to kurwa brudkę. Teraz to już w ogóle wygląda
O Jezu. Serduszka dla Jacka.
jak papież, kurde, siedzi.
Dziękujemy za suby, kochani. Dzięki za suby.
I gdzie się to położysz?
O Jezu, Jacek.
Z powrotem do kuchni. Ja pierdolę, to za skulptura.
Naprawdę jesteś, kurwa, demonem, ty, tibijskim.
Wypierdalaj do robaty. Też zamknij kurwa ryj.
No pierdolę.
Pierdolę cię koszulka.
A wiesz, jak Jacka męczysz?
Szmato jebana, pedalu jebany.
Oglądasz to?
Pierdolę ty kurwo jebana w dupę ruchana. Zaraz cię wyjebie. Kurwa, co za brudas. No zobacz, gdzie on poszedł do pracy. To frajerski tytuł.
A ja nie wiedziałam, że ty nagrywasz takie rzeczy.
Toż to ludzie, kurwa, tworzą.
Ale nie powinieneś.
No ale ty tak, kurwa, Jacka ciśniesz, wiesz to...
Ale nie powinieneś ty...
Ty, kurwa, się z nim żenisz, czaisz za tydzień, za pół roku.
Nie! Nie!
No jak to nie, kurwa, mader, wyluzuj pochwę, nie?
Ty, jak ty gadasz, pochwę?
W tibijsku, nie?
No jak ty gadasz?
No teraz Jacka się szkoda zrobił to.
Nie wiem.
No jak nie wiesz teraz?
Nie wiem, nie.
Ty teraz realnie, teraz się nie wiem, kurwa.
Nie, bo to jest...
Powoli przechodzisz na dobrą stronę mocy. Dobra, mama, idźcie do tej żabki, zjecie pizzę i tego.
Nie chcę pizzy.
I tańczymy za poloneza.
Jacek jedz. No weź sobie pizzę.
Nie chcę.
Sisz to, kur...